Natomiast mam również pytanie takie do pana, naszego gościa. Chodzi o telewizję Trwam. Jak to się skończy sprawa umieszczenia telewizji Trwam na multipleksie i jak zadziałać w Polsce i tu, aby to się udało? Ale zanim spytamy naszego głównego gościa, chcę o parę słów poprosić naszego gościa z Radia Maryja, ojca Jacka Cydzika w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. I bardzo mi miło, że tutaj na kanadyjskiej ziemi spotykamy się z panem Grzegorzem Braunem. Jeszcze niedawno spotykaliśmy się we Wrocławiu, we wspomnianym tutaj miejscu w kościele Redemptorystów przy ulicy Wittiga. Także no jeżeli tylko gwoli wstępu króciutkiego do tego pytania o telewizję Trwam, sytuacja ma się następująco. Ponad dwa miliony, prawie, prawie dwa miliony dwieście tysięcy podpisów. Także wśród tych podpisów jest wiele podpisów z Toronto, za które także dziękuję tutaj serdecznie. Skierowane do pana Jana Dworaka, przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Z ponad pięćdziesięciu miastach Polski manifestacje w obronie wolności słowa, bo telewizja Trwam, aczkolwiek bardzo ważna dla nas, ale jest tu jedynie pewnym takim czubkiem góry lodowej, bo tutaj, tak jak w wypowiedziach tutaj naszego gościa dotyczącej tej ogólnej sytuacji w Polsce, tutaj też mamy taki czubek góry lodowej, co jest pod spodem, no jest zagrożona wolność słowa, zagrożone jest Swoboda wymiany myśli, tak jak powiedział pan Marek Rymkiewicz, w Polsce jak kto chce, zatem mówcie co chcecie, myślcie co chcecie. No, także przez zamknięcie telewizji Trwam Radia Maryja chce się nam tę jedyną jeszcze możliwość odebrać. Teraz dwudziestego piątego maja będzie w sądzie rozprawa w sądzie administracyjnym dotycząca prawidłowości bądź nieprawidłowości decyzji, jaką wydała Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Sąd ma to orzec. Zobaczymy, jak orzeknie. A w czerwcu, piątego zdaje się czerwca, wysłuchanie publiczne przed Parlamentem Europejskim w Brukseli. I tutaj znowu też zobaczymy, kto będzie chciał słuchać, czy będą chcieli ludzie słuchać i co z tego wyniknie. Jak widać, poruszamy wszelkie demokratyczne procedury, bo marsze na ulicach też są demokratyczne, bo Parlament Europejski też jest podobno instytucją demokratyczną, gdzie podobno można ważne sprawy załatwiać. Zobaczymy, co dalej. A jak to wygląda z perspektywy pana Grzegorza? Panie Grzegorzu.
No ojcu o tym nie wypada tak kategorycznie mówić, no ale, ale ja to mogę powiedzieć. No, rzecz w tym, że to jest jedna, jedyna tak poważna luka w systemie. Jedna, jedyna taka dziura, przez którą uchodzi powietrze, którym pompowany jest ten balon propagandy, prawda? Pompują, pompują, a tutaj przez tę jedną dziurę i ta dziura jest w, Tolu, w Toruniu, prawda? Oni tam jak wiercili te, te, te wody, prawda? Te ciepłe wody wiercili, to wywiercili taką dziurę, przez którą to powietrze z balona propagandowego post-P R L-owskiego schodzi i schodzi. I, I z tego powodu taka jest zajadłość, z tego powodu system jest zdecydowany na wszystko. Po czym to widzimy, że jest zdecydowany na wszystko? No przecież to są poważni ludzie. Pan Jan Dworak, prawda, nie młodzieniaszek, dlaczego on miałby się ośmieszać tak strasznie? Widać musi. Widać musi. Widać, takie są polecenia po linii partyjnej czy innej służbowej. Takie są polecenia. Nie ma zmiłuj, trzeba iść w zaparte, dlatego że kwestia Radia Maryja, problem Radia Maryja, jak to właśnie w reżimowych mediach się nazywa, musi być rozwiązany. A ja przypomnę Państwu, że lat temu niewiele reaktywowała się w Warszawie organizacja, której istnienie zakazane zostało jeszcze przed wojną aktem prezydenta Mościckiego, który zakazał działania organizacji tajnych masonerii w Polsce. Otóż reaktywowała się loża pod egzotyczną nazwą B'nai Berit. To jest masoneria specyficzna, bo z cenzusem narodowościowym. Mianowicie nie może każdy do tej organizacji należeć, tylko ludzie, którzy silnie identyfikują się z tradycją żydowską szeroko rozumianą, dlatego że znajdujemy na liście sygnatariuszy tych reaktywatorów, założycieli, znajdujemy także zdeklarowanych ateuszy, prawda? A więc widać, że to jest szerokie spektrum, chodzi o identyfikowanie się z tradycją, a może, a może z racją, tak, szeroko rozumianą żydowską. I otóż reaktywowała się ta organizacja, otrzymała list gratulacyjny z kancelarii ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej, niech mu ziemia lekką będzie, a na stronach internetowych ambasady amerykańskiej w Warszawie można było przeczytać, można było przeczytać taki krótki komunikat, jakie mianowicie cele ta organizacja sobie widzi przed sobą, jakie, jaki, jaka racja, sens jej funkcjonowania w Polsce. Otóż podano dwa cele, podano dwa cele. Pierwszy, sprawa restytucji majątkowych w Polsce, a drugi punkt, no to właśnie ten słynny problem Radia Maryja. Problem Radia Maryja. No więc, proszę Państwa, to, to oczywiście nie jest żadne tutaj jakieś proste rozwiązanie zagadki. To rzeczywistość jest złożona. Bardzo wiele wektorów działa w sferze publicznej wpływających na bieg spraw. Ale myślę, że ten konkretny moment wskazuje nam przynajmniej tyle, że bardzo poważne siły uważają istnienie Radia Maryja za problem. Tak? Pewnie nie ta jedna, ale rozmaite poważne siły. No i zatem, no i zatem, yy, proszę Państwa, nie wiemy, co będzie, nie wiemy, co ten sąd powie, ale zauważcie, że sam ten proces czołgania telewizji Trwam i Radia Maryja, sam ten proces yy, yy, nękania dyrektora, założyciela tej instytucji oraz jego współpracowników, to już samo w sobie jest bardzo poważne działanie polityczne, prawda? Nękanie jest, jest działaniem politycznym. Sam proces, samo, samo upokarzające procedowanie w tej sprawie jest aktem politycznym. A zatem niezależnie od tego, jak zakończy się ten etap rozgrywki, ten etap rozgrywki, to ja sądzę, że, że to będzie zaledwie etap, <laughs> że nawet gdyby sąd jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności w tej sprawie rozsądził po myśli Pomyśli Polaków, patriotów, bo przecież Radio Maryja i Telewizja Trwam służy Polakom, patriotom, nie tylko tym, którzy żyją w łączności z Kościołem katolickim. Każdy, niezależnie od tego, jakie ma stosunki z własnym księdzem proboszczem czy z papieżem w Rzymie, to jeśli uczciwie myśli o sprawie polskiej, no to nie może ignorować tego, że Radio Maryja i Telewizja Trwam są jedynym tak poważnym na taką skalę źródłem informacji alternatywnej dla, dla informacji. A zatem, a zatem jest oprócz, oprócz ogromnej roli konfesyjnej, o konfesyjnym charakterze, tak, tych, tego, tego przedsięwzięcia, bo to jest przecież więcej niż radio i telewizja, to jest też i, i gazeta, i szkoła, i szereg różnych, różnych innych dzieł, oprócz tego wymiaru konfesyjnego, w którym właśnie nie każdy się musi mieścić i nie każdy się musi odnajdować. Jest, jest wymiar służby publicznej, która nie ma wyznania, prawda? To jest, to jest ten wymiar, wymiar pożyteczny, świecki, doczesny funkcjonowania tych instytucji, że mianowicie stamtąd pochodzi często informacja, której nie znajdziecie Państwo gdzie indziej. I tyle. I to jest kryterium, i to jest kryterium pożyteczności. Ja w zeszłym roku sądziłem, że właśnie sprawa, na przykład ewentualny zamach na Radio Maryja i Telewizję Trwam może być użyty przez reżim do wygenerowania tego, co nazywam kryzysem kontrolowanym. I myślę, że ten scenariusz jest ćwiczony, że on jest niewykluczony, żeby tutaj, żeby tutaj takie lody ukręcić, żeby nadmuchać czy wzmóc napięcie społeczne po to, żeby, żeby zdetonować to napięcie w momencie przewidzianym przez reżim. Bo co to jest kryzys kontrolowany? No to jest, to jest prowokacja. Sowieci, to jest wielka ich tradycja, ich służb <laughs> specjalnych, ale używają tych technik służby na całym świecie, a i Sowieci, i Dzierżyński z Leninem tego nie wymyślili, tylko odziedziczyli i twórczo rozwinęli dorobek moskiewskich, rosyjskich służb, takich prowokacji. Otóż, otóż na czym to polega? To polega na tym, że na przykład nie czekamy, aż nam wyrośnie Realna opozycja, tylko sami ją hodujemy, bo jak my coś zainicjujemy, to jest pod kontrolą. Albo też nie czekamy, aż nastąpi autentyczny wybuch społeczny, tylko sami go detonujemy w momencie przez nas wybranym i dogodnym. I takimi kryzysami kontrolowanymi były wszystkie P R L-owskie przesilenia. Wszystkie, rok pięćdziesiąty szósty i sześćdziesiąty ósmy i siedemdziesiąty i siedemdziesiąty szósty i osiemdziesiąty i osiemdziesiąty dziewiąty, na szczęście bezkrwawo i bez bicia, poza, poza, poza przypadkami zamordowanych duchownych, prawda? Poza przypadkami zamordowanych duchownych. Otóż to wszystko były kryzysy kontrolowane, to znaczy wygenerowane w czasie dogodnym dla władzy. Właśnie po to, żeby, żeby na nowo rozdać tę samą starą talię starych znaczonych kart. I teraz oni szykują taki nowy kryzys i być może tak kombinują, że żeby tutaj nacisnąć, tak, w tym miejscu, żeby następnie, kto wie, no może nawet odpuścić Toruniowi, ale że to zrobi, kto wie, może na przykład następny premier to zrobi, żeby mieć fajne punkty na wejście, może to będzie premier Schetyna pod rękę z jakimiś dwoma generałami albo trzema, żeby, żeby załapać punkty na wejściu. Może tak będzie. Yy, tak? No, no tak, no tak, no tak. Więc, więc miejcie Państwo tego świadomość, że to jest gra prowadzona jakaś. Ta gra jest bardzo poważna, dlatego że właśnie my, my ostatecznie nie wiemy, my nie wiemy, czy ta wojna będzie, <laughs> prawda? Czy latem tego roku będzie ta wojna. Od tego bardzo dużo, od tego bardzo dużo zależy. W każdym razie, niezależnie od tego, jakiego kto jest wyznania, jakiego kto jest pochodzenia i, yy, i, i jakie ma koncepcje polityczne i na kogo będzie głosował, to jeśli jest poważnie zatroskanym o los państwa polskiego Polakiem, to to sprawa Radia Maryja i Telewizji Trwam jest jego, jej sprawą. Po prostu. Niezależnie od tego, kto tam w jakim kościele się modli, to jest sprawa wolności, w ogóle wolności, bo tu ojciec mówi o wolności słowa, prawda? No, no w ogóle chodzi o wolność, prawda? O to, czy, czy i co wolno będzie nam gadać, a jak gadać, to czy i co będzie nam wolno zrobić.
Proszę Państwa,